Um, club management. Makeover. W sumie musiałbym dać odpocząć yy, tym, wiecie, platynowym hostesom, bo widzicie, one nie są w dobrym nastroju. A ta już w ogóle, Aika musiała wziąć dzień wolnego, bo już miała dosyć. Jeszcze niesłusznie oskarżona o zdradę. <laughs> Jua. E, popatrzmy, mamy tak. Seksowną i słodką, seksowną i elegancką, słodką i zabawną, seksowną, elegancką i zabawną, więc tutaj bym celował w... Hmm. Tak naprawdę bez różnicy, możemy sobie pójść w dowolny... Nowe fryzury, ale ja zawsze zostawiam tą... Chyba, że nie, nie. Nie, zostawiam taką, jaka była domyślnie. Brwi nie, nie kombinujemy. Oczy. Takie były w porządku. U, można było... Nie no, tak wygląda jak miś panda. Ale tak wygląda nawet ok, moim zdaniem. Nie, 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 nie chcę wychodzić. Bez makijażu, bez zmiany źrenic, w sensie soczewek. Zrobimy z siebie takiego słodziaka. Teraz tak, sukień, sukień, tak, sukni mamy. Co to ma być? <laughs> Nie, nie, nie jestem z wyrolem, nie jestem z wyrolem. Czy jestem z wyrolem? Nie, nie jestem z wyrolem. Ale ona ma, ma być zabawna, więc... Zastanawiam się nad stylem uczennicy. Tylko który jest lepszy? Strój do gimnastyki, czy taki o strój szkolny? Taki jest bardziej charakterystyczny. Trochę kosztuje. Ale by się mogli zrobić właśnie z Yuki kogoś takiego. Taką uczennicę szkolną. Tylko właśnie nie wiem. Musicie mi pomóc, czy... A... O w mordę, a tego w sumie też nie przewidziałem. Ale nie, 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 nie. Uczennica. Uczennica, ale nie wiem, czy strój do gimnastyki, czy taki o zwykły casualowy. Który, majstry? Oto jest pytanie <laughs> dokładnie. To jest najważniejszy wybór, <laughs> jaki podejmujemy chyba w historii tego kanału.
Dalej, musicie, musicie mi pomóc. Mówicie, że ten do gimnastyki. Gym. Nie, nie, pokojówki nie. Bierzemy gyma. Gym uniform. <laughs> Elegancko. Ale muszę zmienić to, to bo to nie, bez, bez, bez makijażu. Jaki osioł się maluje na gimnastykę. Kurde, nie wiem właśnie, czy te oczy tak zostawić. Zostawię. E, Okej, akcesoria. Huh. Czy w tym wypadku króliczy... Nie. Nie. Oksy? <laughs> Yeah. Tak właśnie ćwiczę na W F-ie. Kolczyki raczej też się zdejmuje na W F. Nie, nie, my nie będziemy tu za bardzo chyba kombinować. Paznokci też nie powinna mieć zrobionych moim zdaniem. Patrzę jeszcze na profity, co by to dało, gdyby mi tutaj podrzucił jakieś bransoletki, ale to nic nie naprawia, nic nie pomaga. Jest po prostu funny i, e, i cute. Królicze uszy pasowały do bikini. Ja myślę, że skoro mamy taką e, Yue, która jest cute i funny, i tak samo mamy Kanę, która jest cute i funny, to zrobimy taki drobny, drobną poprawkę, wypuszczając Kanę w bikini, które ma kolor różowy, zakładając jej królicze uszy. Voila. I ona teraz jest sexy i funny. Wszystko jest elegancko. Żadnych innych tutaj poprawek nie wprowadzam. Tylko ten strój. Voila! I wszystko jest elegancko. Tylko tak, musimy dać odpocząć Kanie, Aice i Shoko. I dopiero w następnym meczu podjąć wyzwanie ostatniego klubu.
Czyli Tonight's Shift usuwamy, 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 usuwamy. Eee, wyślemy taką grupę rezerwową dzisiaj. I nawet nie wiem, czy nie w tym najsłabszym rejonie, rewirze. Tylko czekajcie, zanim ustalę, muszę zobaczyć, czy ja już mogę e, Championship? Tak, mogę. League Champ. Total fans dwadzieścia tysięcy, mamy mniej, musimy więcej fanów jeszcze zgarnąć. A, dobra, Club Management, jeszcze raz. Yy, wyślemy grupę rezerwową. Czyli same brązy. Czyli ciebie, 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 ciebie. Nie, nie pytajcie, co to są te Onomichiko i Onomichio, bo sam nie wiem. Ty wyjeżdżasz na, do boju, ciebie wystawiam, ciebie wystawiam i ciebie wystawiam. I voila, grupa rezerwowa. Ranking match, Fresh League. Tutaj ich wyślę, bo tutaj są najmniej e, wymagający klienci. Pyk. Let's go.
いらっしゃいませ、お 客様。
A właśnie, przecież teraz, czy teraz będzie Majima komentował już? Czy jeszcze Buono będzie starym komentatorem? Bo może będzie komentować tylko mecz mistrzowski.
ようこそ、当社員。
Zwróćcie uwagę, bo on, jego informacje będą się pojawiać w prawej górnej części ekranu. Dobra, tu możemy wysłać ciebie w bój. Chociaż Sakurę.
盛り上がりましょう。
いらっしゃいませ、お客様。
楽しくいこか。
いらっしゃいませ。
かわええやないか。
Widzicie dobrze, że zachowałem pomarańczko.
いらっしゃいませ、お客様。
盛り上がってきたわ。
よろしくお願いしますね。
Pyk.
ようこそ、当社
なるほど。
Chyba że w ogóle nie będzie teraz komentatora.
員。
A Majima skomentuje tylko mecz finałowy.
盛り上がりましょうか。
いらっしゃいませ、お客様。
また来たで。
楽しい。
Uuu. Musimy wysłać Tanpopo.
お待たせ。
よろしくな。
ようこそ、当社員。
また来たで。
面白い。
かわええな。
お願いします。
助けを求めてるみたいやが。
Ups. A jest! Majima komentuje. <laughs> Eee, kogo tu poświęcić? Sherry Sherry Lady wyślę.
お願いします。
助けを求めてるみたいやが。
Eee, menu.
キリュウちゃんがナイスサポートや。
Kiryu-chan. No tak, on będzie się do nas e, po imieniu zwracał, przecież nas zna.
キリュウちゃんがナイスサポートや。
Aktorzy głosowi w tej grze
お、助けを求めてるみたいんやが。
musieli mieć naprawdę mnóstwo frajdy,
店長のさりげないフォロ
tworząc tą grę, biorąc udział w dubbingowaniu tych postaci.
お願いします。
Look at the manager
ー。お、
お願いします。
swagger.
助けを求めてるみたいんやが。
お会計ですね。
Ach, nie chcę przedłużyć sesji. Szkoda.
いっぷん経過。
ありがとうございました。
ここからどうなるんや。
お願いします。
ようこそ。
楽しくいこか。
お会計ですね。
No nikt nie chce przedłużyć sesji.
おもろいな。また来てください。ございました。
今日は最高やな。
お待ちしてました。
ピチピチやな。
いらっしゃいませ、
楽しくいこか。
お願いします。
お客様。
Wiecie co, muszę użyć tej umiejętności wcześniej trochę.
フォーシャイン、フィ ーバータイムだ。
お会計ですね。
延長で。
ご延長 ありがとう ございます。
Żeby więcej kasy leciało.
フォーシャインごじゅうまんえん突破や。
いらっしゃいませ。お願いします。
お会計ですね。
延長お願い。
ご延長ありがとうございます。
Yes! No to jest pomarańcza z miską zupy na głowie.
フォーシャイン、フィーバータイムだ。
お願いします。
お会計ですね。
Chyba nie wykorzystam levelu trzeciego, ale ważne, żeby zdobyć więcej fanów i chociaż trochę kasy.
ありがとうございました。
フォーシャイン売り上げがひ ゃくまんえん突破。
I przede wszystkim pozwolić odpocząć naszym najmocniejszym
ようこそ、フ ォー
また来たで。
punktom klubu.
シャイン。
今日は最高やな。
Dokładnie tak, slightly change. <laughs> Okej, kogo tu mogę wysłać? Cholera jasna, Peach!
よろしくお願いします。
ピンとこんわ。
Nikogo więcej.
お願いします。
お会計ですね。
にふん経過。
お会計ですね。
最後まで油 断 はで きへんで。
W sumie dobrze trafiłem z tym tytułem dzisiaj, że Majima powraca, bo on jest kurde dzisiaj wszędzie obecny.
またありがとうございました。お願いします。
お会計ですね。
Może <laughs> macie teraz zbliżenie na tą piękną postać. Mamy jej nagrodę, bo się świetnie spisała.
いらっしゃいませ、お客様。
お願いします。
お会計ですね。
また来てね。
おっと、何かあったんかい。
O, o.
ピチピチやな。
いけませんよ、
Nie ma zdjęć.
桐生店長がトラブルをスパッと解決したで。
お客様。
Wyślemy może...
盛り上 が りました。
Ono mi ciko.
かわいいな。
お願いします。
ようこそ、当社員。
また来たで。
そうなんや。
お会計ですね。
楽しいよ。
Tampopo straciła całą staminę.
ありがとうございました。
O, tutaj tylko Hisato się sprawdzi.
盛り上がりましょう。
べっぴんさんやな。
当社員、フィーバータイムだ。いらっしゃいませ、お客さん。
なるほど。おもろいな。いらっしゃいませ。
ようこそ、
残り時間
楽しい。
当社員。
わずか。
面白いやな。
生かしてるわ。
パートかけるんや。
Jeszcze pół minuty.
もうあかん。
Nie będzie rekordu, absolutnie, bo wysłaliśmy skład B, nazwijmy to.
いらっ しゃいませ。お会 計ですね。
E, damy prezent, żeby klient był trochę bardziej zadowolony. I teraz pyk. Tutaj.
なる
Kurde, powiedziałem pyk!
今日は最高やな。
ほど。
Holy shit. By jeszcze sobie wyszedł nieobsłużony.
いらっしゃいませ。
うーん。
O, ten jęk zawodu.
いらっしゃいませ。
かわいい。
ようこそ、当社員。
イエーイ。イエーイ。
楽しいよ。
ええな。
盛り上がるね。
お待たせ。
ピンとこないな。
お、助けを求めてるみたいんやが。
お願いします。
キリュウちゃんがナイスサポートや。
I koniec! To będą dwa miliony.
また来てくださいね。
タイムアップやで。
Prawie dwa miliony. Jeszcze nie mam dwudziestu tysięcy. Kurde, nie wiem, czy nie mając tylu fanów, dam radę. Mogę spróbować, aczkolwiek zapiszemy sobie. Zapiszemy sobie i spróbuję. Będziemy mieli mniej fanów, więc to może możemy to przegrać z Kretesem. Bo już nawet teraz, jak się pojedynkowaliśmy z tym ostatnim klubem, to nie było takie łatwe. Um, dobrze, Tampopo stwierdziła, że ma dosyć i bierze dzień wolnego, ale na szczęście nie będziemy korzystać z jej usług dzisiaj. Uh, znaczy w kolejnym pojedynku. Pyk, pyk i pyk i pyk. I teraz, to czekajcie, będziemy mieli jedną hostesę więcej, bo... A nie, tu jest Yuka. Yuki, przepraszam. Yuki to trzeba... O, ale tu wyślemy, wyślemy taki skład, że się posrają. Dobra, to Yuki na czele, bo Yuki jest the best. Tylko trzeba ją troszeczkę podlevelować. Um, kto był w bikini? Kana.
A to czekajcie, żebyśmy mieli dobry widok, to sorry Yuki, ale ciebie... Nie, nie. Tu wrzucimy Kanę, a tu wrzucimy Yue. I tutaj dopiero wjeżdża Yuki, a na czwartym Koyuki. Następnie Shoko, Aika. I teraz zobaczmy, gdzie nam brakuje zasobów, że tak powiem. Eee, skilla naszych dziewczyn po prostu. Party ma najmniej czterysta pięćdziesiąt cztery i skill czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Więc y, potrzebujemy dziewczyny, która imprezuje i która ma dobrego skilla. Eee, kto to taki? Ty imprezujesz i masz dobrego skilla. Ty masz tylko dobrego skilla. Ty, ty masz jedno i drugie, a ja jestem akurat fanem Mariko, więc Mariko wyślemy do boju. I teraz najmniej ma party, więc kto jakiegoś, jakąś imprezowiczkę. Ciebie na przykład. Lady. Czyli jeden silver. No to zobaczymy, czy nam się uda. Mamy niby naj, najmocniejszy, prawie najmocniejszy możliwy skład. Zobaczymy, czy to po prostu wystarczy, czy jednak potrzebuję więcej fanów, żeby wygrać mistrzostwo. Spróbujmy. Zawsze mogę wczytać. Let's go. Mhm. Ależ to jest napięcie.
キャバクラバトルスタートや。
No, nie wywróć się, kolego. Lecimy. Let's go!
キャバクラグランプリ司会のゴーロ真島です。果たして勝利の女神はどちらに微笑むのか。
かかってきなさい。
負けらんねえな。宿命の最終決戦、ついにスタートや。さあ、ついにバトルのスタートや。
Lecimy!
楽しく行こうよ。
フォーシャイン。盛り上がってきたわ。
Ale i szybko level wchodzi. Eee, dobra. No to sobie bez różnicy, że nie, niepotrzebnie ustawiałem, bo i tak nie było tej animacji, była inna. Eee, Ajka.
アイカです。よろしくね。
Tu muszę czekać, aż mój pasek się zapełni na sto procent.
だよ君。
いらっしゃいませ、お客様。
すごいじゃん。
素敵だよ。
これはいかが？
Co zrobi? Co ona robi?
キララの活躍でフォー シャイン にダメージ。
O Boże, to samo.
乗り切ることはできるか。
Idź, Koyuki. Tylko że jej się ładuje o wiele, wiele szybciej.
小 雪です。よろしくお願いします。
To jest największy problem.
今日は楽しみましょう。
いらっしゃいませ、お客さん。
また来ちゃったよ。
Na razie dostajemy w pierdol.
はじめまして、しょうこです。フォーシャインへようこそ。
美人じゃないか。
ようこそ、
そうなんです。
楽しく行こうよ。
フォーシャイン。
かわいいや。
最高や。あ？
お願いします。
助けを求めてるみたいやが。
今日は盛り上がろ
Szczęśliwie Aika wypełniła na maksa buźkę.
フォーシャインご じ ゅうまんえん突破や。
Tu potrzebujemy szklanki dla gościa.
店長 の さ りげないフォロ
Na razie mamy milion jenów straty.
ー。失礼します。ごゆっくりどうぞ。
Dalej trzeba wysłać naszą yy, panią
いらっしゃいませ。
w bikini, panią z Playboya i yy, ze szkoły, z W F-u się urwała. O! Teraz wjeżdża, uwaga!
はじめまして、かなです。どうもです。
タイプだよ君。
ここで いっぷんが経過しました。
Stwierdziłem, że nie potrzeba tego komentować.
フォーシャイン売り上げがひゃくまんえん突破。
ようこそ、フォーシャイン。
ゆきです。よろしくお願いしますね。お待ちしてました。お願いします。
お会計ですね。
Check. Extend session, please.
ご延長ありがとうございます。
お助けを求めてるみたいや
お願いします。
Czego potrzebujemy?
が。
Już wszystko jasne.
店長のさりげないフォロ
Strata niestety rośnie. To już są dwa miliony.
失礼します。ごゆっくりどうぞ。うん。ようこそ、フォーシャインへ。
ー。お助けを求めてるみたいやが。
Też potrzebna interwencja.
キリュウちゃんがナイスサポートや。
失礼します。ごゆっくりどうぞ。うん。
Przegramy to. Czuję to w kościach, że przegramy. Kurde, nie mogę ciebie wysłać, cholera Jua, do boju. Wyślemy Mariko.
盛り上がりましょうか。お願いします。
No.
助 けを求めてるみたいやが。
Użyję tej swojej umiejętności, bo zapełniła cały pasek.
店 長のさりげないフォロ
E, zapatrzy... <laughs> Zapatrzyłem się, nie widziałem, jaki sygnał pokazała w pierwszej chwili. <clears throat> Ale na szczęście jesteśmy tu w stanie pomóc.
失礼します。ごゆっくりどうぞ。うん。
本気で行くわ。
Dobra.
また来てくださいね。
Jasna dupa. Ale nas urządziła. No, mamy cały czas to jakby połowę.
いらっ しゃい ませ、お客さん。
No. Teraz nawet uciekła bardziej.
お待ちしておりました。
Idź, Shoko. Dalej, dalej, niech ten pasek się zapełnia szybciej.
い らっしゃいませ、お客さん。お 会計ですね。
A tu jeszcze skończyła. Fuck.
また来てくださいね。
ー。
いらっしゃいませ。
にふん経過。
Od razu wysyłam ją w bój.
最後まで油断はできへんで。
本気で行くわ。
キララの活躍でオーシャインに
Nie ma szans.
ありがとうございまし
Nie,
ダメージ。
ようこそ、
nie, absolutnie.
乗り切ることはできるか。
フォーシャイン。
Zostaliśmy rozjebani na kawałki przez Kirarę.
た。よろしくお願いします。
ようこそ、フォーシャイン。
また来たよ。かわいいな。
Absolutnie, będę musiał trochę pogrindować w przypadku
よろしくお願いします。
すっごい数だよ。
Kirary. No dobra, muszę aktywować tą umiejętność, bo...
フォ ーシャイン、フィー バータイムだ。
パートかけるや。
いらっしゃいませ、お客さん。
楽しく行こうよ。
敵だよ。
最高や。
楽しんでいってください。
いらっしゃいませ、お客さん。
よろしく頼むよ。
盛り上がってきたわ。
楽しいな。
最高だ。
これはいかが？
キララの活躍でフォーシャインにダメージ。
またお待ちしております。
乗り切ることはできるか。
O, ale czekajcie, bo teraz na przykład... Zobaczcie, bo odpaliłem tą moją umiejętność, czyli gorączkę sobotniej nocy i zobaczcie, że nie zadziałała na dziewczyny, które objęła ta gorączka sobotniej nocy, więc może ja nie mam... Nie ma sensu tutaj czekać i zwlekać z tą umiejętnością, którą mam, tylko ją po prostu aktywnie cały czas włączać. Nie liczyć na to, nie czekać do samego końca, tylko jak tylko osiągnę pierwszy próg, to od razu włączyć, żeby ochronić dziewczyny przed właśnie atakiem ze strony przeciwniczki. Może tak to działa.
よろしく。美人だね。
I znowu mam połowę zarobków. I tak to się skończy niestety.
こ、これは超お金持ちがフォーシャインに降臨や。
行くぜ。パーティーはこれからだ。
夢のようです。かっこいいです。もう、すっごい。
ありがとうございます。
No cóż, przegraliśmy to z Kretesem. Trzeba tylko zobaczyć, czy można sobie dowolnie to powtarzać, czy muszę wczytać. No jeśli mogę powtarzać, to...
勝ったんはどこのドイツや。
to nie będę wczytywał specjalnie, bo chociaż trochę podlewelowały moje dziewczyny.
力を戻すか。
Porażka. W sumie nie aż taka sromotna, jakby się mogła wydawać na początku. Zobaczcie, ile oni wydają kasy na... No, na co? Na, na płacę. siedem przecinek cztery miliona do pięciu milionów. Po, ponieśliśmy porażkę. I co teraz? Aha, we just need to come back stronger next time. Nic się nie stało. Nic się nie stało, po prostu przegraliśmy tytuł mistrzowski w tym sezonie. <laughs> czternaście do dwudziestu pięciu jest sromotna.
No nic to. Będę musiał trochę więcej fanów zdobyć, ale to już nie na tym streamie. Być może na innym streamie, a być może na offline'owym nagraniu i po prostu raz puszczę taki pojedynek na premierę, bo nie wiem, kiedy to nastąpi, a podejrzewam, że trochę będę musiał tu posiedzieć. No, a i tak muszę zjeść, także na razie sobie tu zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Yakuza zawsze, wydaje mi się, wydaje mi się zawsze spoko. Zawsze czymś zaskoczy. Czymś dziwnym, czymś pozytywnym, czymś niespotykanym. Dobra, dziękuję bardzo serdecznie za obecność na dzisiejszym streamie i do usłyszenia na następnych. Także majstry, trzymajcie się ciepło. Na następnych zawodach ich pokonam. Dokładnie. Pa, pa!